Jak biec do końca, potem odpoczniesz, potem odpoczniesz, cudne manowce, cudne manowce, cudne, cudne manowce.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, rozpoczynamy już piąty etap naszej drogi po manowcach wiary. Powiem szczerze, dobrze, że tu jesteśmy. Dobrze, że wy jesteście. Cieszę się ogromnie waszą obecnością. Wspólnota daje to poczucie, poczucie ciepła i bezpieczeństwa, niejako otula. Przed tą katechezą chciałbym wezwać pomocy Ducha Świętego. Stoimy u progu czasu Wielkiego Postu, czasu, kiedy Ewangelia, Boże Słowo i liturgia Kościoła wzywa nas do przemiany, do nieustannej metanoi, do zmiany tego, co jest złe w naszym życiu. A jest tych przestrzeni, których możemy poprawić każdy z nas w swoim życiu osobistym bardzo wiele. Dlatego prośmy, aby Duch Święty i w tej katechezie nas prowadził, ale prowadził nas przez czas Wielkiego Postu, abyśmy w czasie Wielkiego Postu potrafili znaleźć w sobie swoje belki, swoje drzazgi w oczach własnych, nie patrząc na oczy brata, na oczy siostry, ale na swoje własne. Panie Jezu, Duchu Święty, prowadź nas, obdarzaj nas swoją łaską i swoją odwagą, bo tylko ludzie odważni potrafią dostrzec w sobie swoje błędy, poprawiać się z nich i nawracać. Kochani moi, taką odwagę daje też wspólnota, bo to wspólnota motywuje do tego, aby stawać się coraz lepszym. Taki właśnie też ma być charakter Kościoła, ma być wspólnotowy. Taki ma być charakter każdej parafii. I w nich, w parafiach, nie tyle mamy dopełniać naszych obowiązków, załatwiać formalności biurokratyczne, ile mamy dobrze się czuć razem. Dobrze przy Jezusie, bo taki jest jedyny cel wspólnoty parafialnej. Ona nie ma być salą wykładową, ona nie ma być wokandą sądową, ona nie ma być mównicą sejmową, kancelarią, biurem, ale żywą wspólnotą. To jest jej sens. Taki kierunek. To jedyny kierunek, jaki duszpasterstwo nasze katolickie sobie wyznacza. To jedyny kierunek, w jakim idzie też duszpasterstwo naszego katolickiego Kościoła Narodowego, małej wspólnoty, małej trzódki w Kościele Matce. Kochani, Parafia, kult i liturgia, wspólnota staną się dzisiejszym wątkiem głównym katechezy na manowcach. Dla wielu z nas tradycyjne wychowanie w parafii to miejsce, gdzie gromadzi się lokalna wspólnota, w której odbywają się uroczystości, kultywuje się tradycje. I takie miejsca z tradycyjną pobożnością mają bardzo zaszczytne miejsce w naszej ojczyźnie. Ja do dzisiaj wspominam moją ukochaną parafię świętego Michała Archanioła w Michałkowicach, w której wzrastałem, w której byłem ministrantem, w której służyłem, w której pracowałem, w której poznawałem wspaniałych kapłanów, w której byłem klerykiem, w której wyświęcono mnie na kapłana. Wspominam tą moją parafię świętego Michała Archanioła w Michałkowicach, dlatego też do teraz w mojej pobożności jest ów kult tego, który nosi na tarczy Któż jak Bóg, co stało się też moim hasłem, hasłem prymicyjnym. I dobrze, kochani, że mamy wspomnienie, że żyjemy w tradycyjnych parafiach. Dobrze, że kapłani prowadzą do żywej wiary, że budują wspólnoty, że dają odczuć owe ciepło i bezpieczeństwo. Ale jest wiele takich miejsc, gdzie ludzie nie potrafią znaleźć swojego miejsca. Nie są przywiązani tradycyjnie do parafii, nie czują w kościele, do którego uczęszczają, owego ciepła, bezpieczeństwa i poczucia, że sprawowany kult i liturgia są wyrazem żywej wiary. Są też miejsca, gdzie kapłani, proboszczowie nie potrafią stworzyć tej atmosfery, bo bliżej im do biura, do sklepu, banku, mównicy sejmowej. A tam, gdzie pojawia się, jak dobrze wiemy, cennik, tam zanika wspólnota wiary w Jezusa, który powiedział: darmo otrzymaliście i darmo dawajcie. Dlatego potrzebne nam są wspólnoty małe, ukierunkowane jedynie na budowanie communio. Communio to łacińskie słowo oznaczające wspólnotę, którym posługuje się Kościół w swoich dokumentach, jak gdyby definiując ją jako ową żywą wspólnotę wiary. Po czasie, kiedy masowe liturgie, msze święte z tysiącami ludzi, parafie liczące po 30 tysięcy wiernych idą w zapomnienie, Kościół musi budować małe wspólnoty kameralne. Taki kierunek wyznaczył sobie nasz katolicki Kościół Narodowy, stawiając się na owych peryferiach wiary.
Kościół rzymskokatolicki na Zachodzie dawno już tego doświadczył, że żywa wiara i przywiązanie do Jezusa i Kościoła realizuje się właśnie w małych wspólnotach. Dlatego my jako Katolicki Kościół Narodowy nie budujemy okazałych kościołów, budynków, których koszty są nie do ogarnięcia. Zresztą nie mamy też na to pieniędzy. Nas można znaleźć w małych lokalach, które są w ciągu lokali użytkowych. Tam jest miejsce Kościoła, pośród wszystkich, którzy coś robią, wytwarzają, sprzedawają, żyją. W tych małych kaplicach, parafiach tworzymy klimat, który ma emanować właśnie ciepłem. A celem tych wspólnot jest jedynie poszukiwanie, wielbienie i oddawanie czci Bogu w liturgii mszy świętej, liturgii sakramentów, w nabożeństwach z klimatyczną muzyką i Najświętszym Sakramentem i Bożym Słowem. Parafia tak rozumiana to swego rodzaju nowość, to swego rodzaju propozycja dla tych, którzy stracili poczucie wspólnoty w tradycyjnej formie parafii. W parafiach, drodzy moi, dokonuje się głoszenie Bożego Słowa. W klimacie tego słowa parafia gromadzi wszystkich. Nie tylko tych głęboko wierzących, jak to jest zazwyczaj w tych tradycyjnych formach parafii. Parafia jest miejscem, gdzie można przyjść, poszukać Boga, odpowiedzieć sobie na pytanie o swoją relację do Niego, poukładać swoje życie, pomodlić się, a nawet pokłócić z Bogiem. Wierzcie mi, że kłótnia z Bogiem to najlepsza i najszczersza modlitwa. Dlatego też do parafii mogą i powinni przyjść wszyscy, nie tylko ci wybrani, zaangażowani, aktywni, chociaż ci oczywiście budują jej główny filar. W parafii dokonuje się budowanie więc mostów, a nie ścian. Papież Franciszek powiedział: osoba, która myśli tylko i wyłącznie o budowaniu ścian, a nie mostów, nie może być chrześcijaninem. W parafii więc nie ma ludzi nieproszonych, nie ma ludzi niegodnych, nie ma ludzi wykluczonych. W parafii nie ma swoich i moich. Kto wchodzi do parafii, wchodzi do wspólnoty. Staje się siostrą i bratem. Niekoniecznie określając słowem parafianinem, ale towarzyszem wspólnoty w Jezusie Chrystusie.
W parafii, kochani moi, gromadzimy się przy stole, bo stół zawsze gromadził. Przy stole Bożego Słowa i przy stole Eucharystii, jak nas uczy Sobór Watykański II. A sprawowana przy nim liturgia jest celebracją. Celebracją, nie teatrem jednego aktora, nie nudnym monologiem na temat Bóg cię kocha, ale jest sztuką odkrycia tego, że jestem łotrem przy Jezusowym krzyżu, który został właśnie powołany do zbawienia. Tam odkrywam, że jestem łotrem przy Jezusowym krzyżu, który właśnie został wezwany przez Niego do zbawienia. Jeszcze dzisiaj ze mną będziesz w raju. Mszy świętej więc w parafii liczy się klimat, śpiew, atmosfera, dobre kazanie, bo ona albo odpycha, albo przyciąga. W parafii liturgia mszy świętej nie jest żadnym obowiązkiem. Nie lubię słowa obowiązek mszy świętej. Przecież nie trzeba iść do kościoła w niedzielę, jeśli się tego w ogóle nie czuje, jak w tradycyjnych, wiejskich i małomiasteczkowych parafiach, gdzie każdy każdego ma na języku, bacząc, czy ktoś był, czy nie był w kościele w niedzielę i święta i jak jeszcze w tym kościele był ubrany. Nieważne, co robi w domu, nieważne, czy pije, bije, ważne, że w niedzielę jest w kościele i ze wszystkimi głośno śpiewa Hosanna na wysokości. Nie o to i nie na tym opiera się parafia. W modelu parafii, który my proponujemy, wiele wspólnot, wspólnot szczególnie rzymskokatolickich na Zachodzie, nikt nie ocenia chodzenia i niechodzenia do kościoła. Nikt w ogóle nikogo nie ocenia i nie kategoryzuje. Po prostu chcesz być przy Jezusie we wspólnocie, to zapraszamy. W nabożeństwach z wystawieniem Najświętszego Sakramentu jest czas na swobodne uwielbienie Pana Jezusa, swobodną prośbę o uzdrowienie duszy i ciała, relacji, miejsc. Jest czas na wyrażenie tego w klimatycznym śpiewie uwielbienia, medytacji, zamyślenia, zawsze w asyście Bożego Słowa, bo ono najważniejsze, które ma moc łamania kajdan i zniewoleń. To znowu miejsce i czas dla każdego, kto chce się zatrzymać, włączyć albo po prostu być. I nie musi być zdeklarowany.
Kochani moi, siostry i bracia, to model parafii dla tych, którzy w jej tradycyjnym modelu nie znajdują swojego spełnienia religijnego, czegoś im brakuje albo czegoś mają za dużo. To propozycja, jednocześnie zaproszenie. Ale trzeba zaznaczyć z całą stanowczością, że ten model wpisuje się w całość duszpasterstwa katolickiego, że ten model jest częścią tradycji, która się też przecież tworzy. Chciałbym przytoczyć wam słowa wtedy księdza Józefa Ratzingera, obecnego papieża Benedykta. Słowa z roku 1969, z czasu, kiedy w Niemczech zaczęły pustoszeć wielkie świątynie. Wtedy ksiądz Józef Ratzinger mówił tak. Prawdziwy kryzys ledwo się zaczął. Będziemy musieli liczyć się z tym, że nastąpią straszliwe wstrząsy. Niewątpliwie Kościół odkryje nowe formy posługi kapłańskiej i będzie wyświęcał do kapłaństwa wypróbowanych chrześcijan, którzy wykonują już jakiś zawód świecki. Z obecnego kryzysu wyłoni się Kościół jutra. Kościół, który stracił bardzo wiele. Będzie niewielki i będzie musiał zacząć od nowa, mniej więcej od początku. Nie będzie już w stanie zajmować wielu budowli, które wzniósł w czasach pomyślności. Ponieważ liczba jego zwolenników maleje, więc straci wiele ze swoich przywilejów społecznych. Kościół będzie wspólnotą bardziej uduchowioną, nie wykorzystującą mandatu politycznego, ani flirtującą z lewicą, ani z prawicą. To będzie trudne dla Kościoła, bo ów proces krystalizacji i oczyszczenia będzie kosztować go wiele cennej energii. To sprawi, że będzie ubogi i stanie się Kościołem cichych. Koniec cytatu księdza Józefa Ratzingera. Kochani moi, i u nas w Polsce, bo na Zachodzie to się już dawno dokonało, kończy się czas pana, wójta i plebana. Może jeszcze nie wszędzie. Kończy się czas, kiedy proboszcza trzeba było się bać, kiedy proboszcz mógł straszyć i szantażować. Rozpoczyna się czas kapłanów liderów wspólnoty, kapłanów żyjących żywą wiarą i do niej prowadzących. Taki jest kierunek współczesnej parafii. I za niedługo monumentalne budowle, nowo budowane świątynie nie będą miały się z czego utrzymać. Już nie mają w Polsce.
Nie wspomnę, że na Zachodzie sprzedaje się kościoły, przerabia na puby, dyskoteki, desakralizuje się je całkowicie. My w Polsce na razie to widzimy. I kiedy patrzę na braci kapłanów, którzy w przypływie megalomanii projektują wielkie świątynie, budują wielkie świątynie kosztem krwawicy ludzkiej i pytam, co będzie za 10 lat? Kto to utrzyma? Kto zapłaci media w tych kościołach? Kto? Kto to będzie remontował? Kto będzie na to dawał pieniądze? Świątynia jest bardzo ważna. Jej piękno usposabia do modlitwy i skupienia, tak. Uwielbiam piękne świątynie. Ale żywotność parafii nie skupia się na pięknej świątyni, ale na żywej wspólnocie, która w niej realizuje swoje życie duchowe, sakramentalne i liturgiczne. Drodzy moi, Kościół będzie wspólnotą bardziej uduchowioną, będzie ubogi i stanie się kościołem cichych. Nie będzie już w stanie zajmować wielu budowli, które wzniósł w czasach pomyślności. Proroczo pisał ksiądz Józef Ratzinger, papież emeryt Benedykt XVI. Moi drodzy, zapraszamy do budowania żywych wspólnot wiary w miejscach, gdzie jesteście, w miejscach, gdzie jest wasza parafia. Zapraszamy do tworzenia prawdziwych wspólnot. Zapraszamy też do naszych małych wspólnot Katolickiego Kościoła Narodowego. Ja osobiście zapraszam do małej rybnickiej wspólnoty parafialnej pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, która tworzy powoli, powoli swoje miejsce. Kochani moi, Bóg zapłać za uwagę, za atencję podczas tej katechezy na czas Wielkiego Postu. Niech wszystkim Wam Pan Bóg błogosławi na wszystkie podjęte postne decyzje dotyczące zmiany swojego życia, zmiany swojego postępowania, odwrócenia od grzechu, przybliżenia do Pana Boga. Zapraszam do tego, aby uczestniczyć w naszych nabożeństwach. Kto nie może, można to uczynić przez internet i w mszach, i w katechezach, i w rekolekcjach, które z cieszyńskiej kaplicy popłyną, a które będzie głosił ksiądz Wojciech Zieliński, proboszcz parafii Świętego Łukasza w Cieszynie. Zapraszam na codzienną mszę świętą, którą sprawuje ojciec biskup, ordynariusz i inni nasi kapłani. Gorąco zapraszam. Gorąco zapraszam także w następny czwartek na następną katechezę na manowcach wiary. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Jak biec do końca, potem odpoczniesz, potem odpoczniesz, cudne manowce, cudne manowce, cudne, cudne manowce.